Oznaczmy na początek pole trójkąta AOD jako pole P1, pole trójkąta DOC jako pole P2 i jeszcze pole trójkąta BOC jako pole P3. Policzmy następnie pole trójkąta ACD. Robimy to klasycznie ze wzoru 1 druga razy długość podstawy razy wysokość. I tutaj wysokość opuścimy z wierzchołka A na przedłużenie podstawy, czyli na przedłużenie odcinka DC. Tutaj jest kąt prosty. Wysokość oznaczę literką H i tutaj dopiszę literkę H. Pod spodem policzę pole trójkąta BCD. BCD. To jest 1 druga razy długość podstawy razy wysokość. Zwróćmy uwagę, że długość tego odcinka jest taka sama jak długość tego odcinka. Opiszemy go literką H i dopiszemy tutaj H. I teraz już możemy zauważyć, że pola obu trójkątów są identyczne. Pole trójkąta ACD jest równe polu trójkąta BCD. Natomiast jeżeli popatrzymy na oznaczenia pól tych trójkątów, to aby otrzymać pole trójkąta ACD, musielibyśmy dodać pole trójkąta P1 i P2. P1 dodać P2. Natomiast żeby policzyć pole trójkąta BCD, musielibyśmy dodać pole trójkąta P3 i P2. Jeżeli odejmiemy obustronnie P2, to obydwa pola zredukują się do zera i zostanie, że P1 równa się P3. A to oznacza, że pole trójkąta AOD jest równe polu trójkąta BOC. To należało wykazać, co kończy dowód.